Cześć, dzień dobry. Jakie lekcje przed Tobą? Co masz do przepracowania, do uzdrowienia? 1, 2 i to jest 3. Ok, jeżeli wybrałaś kartę numer 1, myślę, że tutaj pewnego rodzaju dumę i pychę. Może być tutaj właśnie problem z tym, że no gdzieś w takich energiach wibrujesz i potrzebujesz nad tym popracować. Być może nad takim też obrażaniem się, trochę nerwowością, porywczością, działaniem w afekcie. Pomyśl nad tym. Dwójeczka, co masz do przepracowania? Myślę, że jakieś sprawy rodzinne. Myślę, że jesteś osobą, która powiela jakiś schemat kogoś w rodzie. Najprawdopodobniej to może być kobiety w rodzie, babci, prababci, być może mamy, być może jakiejś innej kobiety. I Ty tutaj przyjrzyj się, popytaj, dopytaj o losy i życie kobiet w Twoim rodzie i zwróć uwagę na schemat, czy czasem podobnego życia nie masz. Tutaj trzeba coś uzdrowić z rodziną, być może z domem, z Twoją relacją. I trójeczka, u Ciebie jest taki problem, że jesteś ofiarą w życiu. Możesz pozwalać, przyzwalać na to, że inni robią z Ciebie popychadło, że inni Ciebie wykorzystują, że inni wprowadzają Ciebie w energię bycia ofiarą w życiu, ale możesz Ty też w to wchodzić, więc tutaj nie ma co narzekać, nie ma co obwiniać innych, tylko trzeba brać sprawy w swoje ręce i pracować nad sobą i coś w sobie zmieniać. Wszystkiego pięknego.